Jak wrażenia przed startem?
O, jestem e, pełna gotowości. Mam nadzieję, że będę pierwsza.
A dlaczego zdecydowała się pani akurat w tym biegu wystartować?
E, e, lubię szpilki, jeszcze nic nie jadłam i motywuje mnie ta kiełbaska, także kiełbaska!
Czyli najpierw bieg, a potem jedzenie.
Tak.
A czy na jakiś, na jakiś konkretny wynik się tu pani w biegu nastawia, czy tak dla przyjemności bardziej?
Słuchajcie, Lachy i górale startują wspólnie.
Chcę być pierwsza.
Dorośli i młodzież,
Myślę, że na sześćset metrów dam radę, <laughs> nie?
A na festiwalu biegowym jest pani pierwszy raz, czy już była pani?
starsza młodzież, młodsza młodzież. Po prostu startujecie w konkurencji Lachy i górale w
Pierwszy.
I jak się pani tu na razie podoba?
strojach regionalnych wspólnie.
Fajnie, w ogóle super atmosfera.
Także świetnie będzie. Do startu jeszcze mamy chwilkę.
Em, bardzo dużo górali, też jestem w połowie góralką, także cieszę się.
Tutaj stroje. No ja to nie jestem znawcą za bardzo, ale to taki strój, czy to jest lachowski strój?
E, nie biegam zbytnio po górach, także zaczynamy na spokojnie.
Podpytuję tutaj. Różne, o, są różne elementy i po tych elementach, tych zdobieniach można rozpoznać, z jakiego regionu gór właśnie te spodnie i te góralskie stroje pochodzą.
No, bardzo dobrze, atmosfera jest wspaniała. Także zobaczymy, jak po starcie. Mam nadzieję, że szpilek nie złamie, nóg tym bardziej. Liczę na to.
Ma pani taki unikatowy strój, skąd pomysł na, na takie przebranie?
No cóż, przyznam się, w ubiegłym roku to, to jest zmodyfikowany ubiegłoroczny P A F z biegu przebierańców. Także z ubiegłego roku troszeczkę zmodyfikowałam i postanowiłam pobiec w tym roku w szpilkach. Ale w niedzielę też biegnę półmaraton, także muszę nogi dzisiaj oszczędzać.
A jak pani ocenia festiwal biegowy? Jak się pani tutaj w Piwnicznej podoba?
Jestem tutaj chyba trzeci raz w Piwnicznej. No i powiem, że jest coraz lepiej.
Dlaczego zdecydowała się pani tutaj wystartować w tym biegu?
Namówili nas znajomi i stwierdziliśmy, że przyjedziemy.
A to pani jedyny start na festiwalu biegowym, czy jeszcze będzie pani brała
piętnasty festiwal biegowy
Yy, siódemka
udział?
to już piętnaście lat, jak rywalizujemy
nocna i dyszka sądecka. Jutro.
A tutaj na festiwalu biegowym jest pani po raz pierwszy, tak?
na Sądecczyźnie, w Beskidzie
Pierwszy raz.
Jak to na razie pani ocenia?
Sądeckim, biegowo i od kilku lat regionalnie.
Bardzo fajna impreza. Na pewno będziemy za rok.
Trzy, dwa, jeden, start! Oj, ostrożnie, ostrożnie. I proszę, i za...
Jesteśmy ze zwyciężczynią biegu w Szpilkach na piętnastym festiwalu biegowym. Jakie wrażenia na gorąco po biegu?
Gorące wrażenia. Szybko, bardzo szybko. E, niby tylko niska szpilka, ale różnica jest kolosalna w porównaniu do obuwia sportowego. Ciężko. I boli, podejrzewam, nie jestem biegaczką zawodową, ale podejrzewam, że, że tak właśnie bolą dystanse typu osiemset metrów w kolcach. Jest, jest ciężko. <laughs>
A jak pani ocenia w ogóle tego typu pomysł na zorganizowanie takiego biegu w tej nietypowej formie?
Znaczy, jako ambasadorka festiwalu biegów już od dwunastu edycji, jeżeli się nie mylę, E, no ja widzę nieprzerwany potencjał w festiwalu biegowym jako organiza- organizatorze pod każdym względem i, i bardzo fajnie, bo, bo bieg w szpilkach to jest nowość, to jest druga edycja w tym, w tym roku. Potrzeba było czegoś takiego, odmiany, która nie będzie tylko biegiem dla kobiet, ale też już nie będzie tym klasycznym biegiem w, krawat, w krawacie. Więc bardzo się cieszę, że jest.
Y, W tym roku jeszcze w jakichś innych biegach będzie pani brała udział?
Tak, no ja e, śmieję się od, od lat, że jakiś sobie wytyczyłam cykl typu mini Iron, bo robię faktycznie te wszystkie krótkie dystanse. E, dzisiaj jeszcze mila, potem siedem kilometrów nocne, jutro dziesięć kilometrów, cztery kilometry wieczorem i na niedzielę wisienka na torcie, bieg przebierańców.
Y, No, tegoroczna edycja festiwalu jest, można powiedzieć, wyjątkowa, bo piętnasta. Jakby sięgnąć pamięcią wstecz, to jak pani te poprzednie edycje wspomina, pamięta, ocenia?
Niesamowicie. Miałam właśnie e, okazję ostatnio tak sobie troszkę poprzypominać, poprzeglądać zdjęć. No widzę i, i progres w sobie, i progres w nas, w jako w imprezie, w evencie. Zmieniają się miejsca, okoliczności, zmieniają się ludzie, no ale jest coś, co wciąż nas łączy i to jest to bieganie, prawda? No więc, e, więc myślę, że trzymam kciuki za kolejne piętnaście edycji i nic więcej nie, nie, nie potrzeba dodawać.